Przestań szukać pracy, ona już do ciebie zmierza. Wyobraź sobie, że przestajesz biec, przestajesz gonić za kolejną okazją, kolejną możliwością, kolejnym muszę. Przestajesz się zamartwiać, czy wystarczy ci środków do życia, czy znajdziesz odpowiednie zajęcie, czy jesteś wystarczająco dobry. W tej ciszy, w tym zatrzymaniu słyszysz głos, który mówi: przestań szukać pracy. Od teraz to moje zadanie, ty już zrobiłeś wystarczająco. To nie jest wezwanie do bierności, lecz do zaufania, do porzucenia lęku, który popycha nas w kierunku nieustannego działania bez odpoczynku. To głos przypomnienia, że nasze życie nie opiera się wyłącznie na naszym wysiłku, że istnieje boska inteligencja, która działa w tle, układając wszystko we właściwy sposób i we właściwym czasie. Zbyt długo wierzyliśmy, że tylko ciężka praca zapewni nam sukces, że tylko walcząc i poświęcając siebie możemy coś osiągnąć. Ale prawda jest inna. Prawda mówi, że to nie walka przynosi błogosławieństwa, ale zestrojenie z boskim planem. To nie my mamy wszystko wymyślać. To nie my mamy wymuszać bieg wydarzeń. Mamy zaufać. Praca, której szukasz, już istnieje. Twoje powołanie, twoje miejsce, twoje zadanie, wszystko to jest już zapisane w planie, którego jesteś częścią. Nie musisz jej gonić, bo ona już do ciebie zmierza. Nie musisz wymuszać drzwi, które są już otwarte. Wystarczy, że przestaniesz walić w nie z niecierpliwością i lękiem. Wszechświat nie reaguje na twoje desperackie prośby, ani na twoje nieustanne martwienie się. On odpowiada na to, co czujesz. Gdy odczuwasz brak, manifestujesz brak. Gdy jesteś w stanie zaufania, przyciągasz obfitość. Twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. Gdy zrezygnujesz z przekonania, że musisz wszystko kontrolować, otworzysz się na cuda. Przypomnij sobie momenty, kiedy wszystko po prostu się ułożyło.
Kiedy coś przyszło do ciebie nie wtedy, gdy tego chciałeś, ale wtedy, gdy byłeś na to gotowy. Tak właśnie działa boski plan. Nie według naszego kalendarza, lecz według idealnej synchronizacji. Zatem przestań szukać, przestań się bać, przestań myśleć, że jesteś sam. Nie jesteś, jesteś prowadzony, jesteś wspierany i jesteś gotowy. Wszystko, czego potrzebujesz, już jest. Wszystko, o co się modliłeś, już zostało wysłuchane. Teraz twoim zadaniem jest zaufać, być gotowym i pozwolić, by to, co twoje, przyszło do ciebie w swoim czasie z lekkością, naturalnością i wdziękiem. Nie przez walkę, przez wiarę.